Seria Historie na czterech kółkach zawiera kolorowe książeczki w twardej oprawie, wzbogaconej miękką gąbką. Kryją one w sobie pełne humoru opowieści, dzięki którym dzieci mogą poznać sympatycznych bohaterów i ich rozmaite pojazdy. Książeczki z tej serii wspomagają budowanie dziecięcej wiedzy o świecie społecznym i technicznym poprzez pokazywanie różnorodności wykonywanych prac i potrzebnych do tego pojazdów. Wspierają ciekawość i aktywność małych czytelników. Zachęcają do rozpoczęcia w grupie rówieśników rozmowy o swoich zainteresowaniach.